Witold Janczak, Centrum Rekuperacji kropka p l. Dzisiaj, drodzy Państwo, poświęcimy cały odcinek na dosyć gorący temat. Teraz w dobie kryzysu energetycznego i drożejących paliw, zwłaszcza w kontekście problemów z dostępnością węgla, chciałem porozmawiać o klimatyzatorach grzewczych, czyli opcji dogrzewania albo nawet całorocznego ogrzewania naszych domów właśnie klimatyzatorami. Dosyć często mnie teraz o to pytają klienci, inwestorzy, użytkownicy i nawet widziałem taką ostatnio fajną reklamę, <laughs> dosyć śmieszną, że tak naprawdę w cenie właściwie jednej tony węgla, czyli to jest około tych trzech tysięcy złotych, można już mieć klimatyzator z pompą ciepła, który jest w stanie dogrzać nasze mieszkanie. No, oczywiście jest to z przymrużeniem oka, ponieważ to są najmniejsze jednostki w, w tych cenach, więc jeden pokój owszem ogrzejemy, taki do dwudziestu metrów kwadratowych, ale nie więcej. Niemniej jednak coś jest na rzeczy. Faktycznie coraz więcej zauważyliśmy no, zainteresowania tematem związanym z ogrzewaniem nadmuchowym właśnie poprzez klimatyzatory. No i py- pytanie, czy faktycznie da się ogrzać dom klimatyzatorem, czy mieszkanie? No i na co zwrócić uwagę. Otóż sprawa jest dosyć jednoznaczna. Faktycznie w tej chwili każdy nowy klimatyzator, nawet najtańszy, chiński, daleko azjatycki, faktycznie ma wbudowaną pompę ciepła, czyli ma oprócz opcji chłodzenia również opcję grzania bardzo efektywnie energetycznie. To jest wymóg związany z dyrektywami unijnymi i faktycznie każda jednostka sprzedawana na terenie Unii Europejskiej musi mieć odwrócony obieg czynnika chłodniczego, tak żeby właśnie również ten klimatyzator mógł dogrzewać. I to jest standard faktycznie, natomiast diabeł tkwi w szczegółach. Bardzo często zadajecie pytania, drodzy Państwo, jakie jednostki dobrać, czym one się od siebie różnią. I faktycznie to jest tak, że klimatyzatory wszystkie mają pompę ciepła wbudowaną, natomiast no nie wszystkie się nadają do całorocznego, efektywnego ogrzewania. Będą to jedne robiły bardziej, drugie mniej efektywnie. I o co chodzi? Prawdą jest to, że większość producentów na świecie dedykuje specjalne jednostki grzewcze raczej wśród klimatyzatorów ściennych typu split, czyli jest jeden agregat na zewnątrz, jedna jednostka wewnętrzna ścienna. I te modele są najbardziej dopieszczone, doprecyzowane, są typowo grzewcze jednostki o fantastycznych parametrach, o czym zaraz porozmawiamy. Natomiast już agregaty typu multisplit czy jakieś jednostki kanałowe, kasetonowe, one nie do końca już są tak bardzo dopieszczane przez producentów. One oczywiście chłodzą, oczywiście grzeją, natomiast tutaj nie ma super parametrów grzewczych. Producenci tak się skupili na tym, że faktycznie dedykowane jednostki grzewcze to są raczej te ścienne, pojedyncze splity i te faktycznie są najbardziej efektywne energetycznie i potrafią najwięcej tego ciepła dostarczyć niskim kosztem energii. No i porównując tak naprawdę te jednostki ścienne, należy zwrócić uwagę na magiczny czynnik S C O P. To jest średnia sezonowość, średnia, średnia sezonowa sprawność grzewcza takich urządzeń. Nie mylić tego z C O P, ponieważ C O P jest takim, bym powiedział, nominalną wartością, natomiast z, tą, z tym początkiem S, S C O P, to jest wskaźnik, który nam mówi o średniosezonowej, czyli tutaj są badane parametry danej jednostki przy różnych temperaturach na zewnątrz. No, temperatura wewnętrzna w domu zakładana jest zawsze obliczeniowa dwadzieścia stopni, to jest taki, powiedzmy, standard przyjęty do obliczeń. I to wszystko powoduje, że jeżeli Państwo będziecie porównywać ten współczynnik S C O P w danej jednostce z współczynnikiem S C O P u innego producenta, to macie pewność, że porównujecie to samo, te same wskaźniki liczone w ten sam sposób i to jest bardzo ważne, bo tutaj ciężko coś przekłamać, ciężko coś nadinterpretować ze strony producenta. No i teraz zróbmy sobie mm, taki przykład, żeby policzyć trochę, jak to S C O P wpływa na no, zużycie prądu takiego klimatyzatora do celów grzewczych. Zobaczymy sobie teraz taki przykład. Drodzy Państwo, przykład dosyć typowy, jest domek sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, zapotrzebowanie na ciepło do ogrzewania budynku, czyli to jest bez ciepłej wody użytkowej, do kąpieli, do gotowania i tak dalej. To jest siedemnaście tysięcy kilowatogodzin na rok. I przyjmijmy sobie, że takie średnia sezonowa sprawność takiej pompy ciepła, czyli klimatyzatora grzewczego do ogrzewania nadmuchowego, no to wynosi ten współczynnik cztery zero. To zapotrzebowanie na ciepło do ogrzewania budynku siedemnaście tysięcy kilowatogodzin na rok, no skąd wziąć taką liczbę? Z reguły, jeżeli mówimy o budynkach nowych, no to możemy się posłużyć chociażby świadectwem charakterystyki energetycznej. Tam są tego typu wyliczenia i możemy mniej więcej przyjąć, że to, co jest wyliczone, będzie w rzeczywistości się spełniało, czyli nasz budynek właśnie tyle będzie potrzebował energii. Zaznaczam tylko tyle, że projektowana charakterystyka energetyczna budynku niekoniecznie musi odpowiadać tej charakterystyce energetycznej budynku już wybudowanego, ponieważ może inwestor na etapie wykonawczym dać różne materiały izolujące, lepszej lub gorszej jakości, może zastosować rekuperację lub wentylację grawitacyjną i tak dalej, i tak dalej. Jest cała masa rzeczy. Natomiast jest to wartość teoretyczna, którą no, w przypadku nowych budynków możemy przyjąć jako punkt wyjściowy, od czegoś trzeba zacząć. No, w przypadku budynków już istniejących, no to Teoretycznie też można policzyć, jest to już trochę bardziej skomplikowane, ale można policzyć takie zapotrzebowanie chociażby z rachunku, nie wiem, za gaz, jeżeli ktoś pali gazem, albo przeliczając ilość ton węgla zużytych, bo każda tona węgla ma swoją kaloryczność, więc tych, ilość tych kilowatogodzin jesteśmy sobie w stanie mniej więcej policzyć. No i teraz, jeżeli wiemy, że nasz budynek potrzebuje siedemnaście tysięcy kilowatogodzin na rok do ogrzewania, mamy sprawność pompy ciepła do ogrzewania nadmuchowego na poziomie cztery zero S C O P, no to możemy sobie spokojnie wyliczyć roczne zużycie energii elektrycznej do ogrzania tego budynku tą właśnie pompą ciepła. No i tak naprawdę takie zużycie prądu to jest po prostu iloraz zapotrzebowania naszego całego budynku na ciepło przez współczynnik C O P. Czyli nasz budynek potrzebuje siedemnaście kilo, siedemnaście tysięcy kilowatogodzin na rok. To dzielimy przez cztery, bo taką sprawność ma nasz klimatyzator, nasza pompa ciepła. Więc tak naprawdę wychodzi nam, że nasz budynek zużyje prądu na poziomie cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt kilowatogodzin. Czyli nasz cały budynek potrzebuje siedemnaście tysięcy kilowatogodzin do ogrzania, ale w związku z tym, że pompa ciepła ma sprawność cztery zero, czyli czterysta procent, zaraz o tym porozmawiamy, no to wychodzi na to, że faktycznie prądu zużyje tylko cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt kilowatogodzin. Zakładając, że to jest taryfa G jedenaście w Łodzi w, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, sześćdziesiąt pięć groszy brutto za kilowatogodzinę, taka jest cena prądu, więc koszt ogrzewania z grubsza możemy się spodziewać na poziomie dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt groszy. Tak to wygląda w tym przykładzie. Teraz już wracając do tego przykładu, tak de facto ten współczynnik S C O P mówi nam o tym, jak efektywna jest ta dana pompa ciepła. Co to znaczy cztery zero? Z jednego kilowata energii, którą sprężarka, układ cały pompy ciepła pobiera z gniazdka zasilania naszego domu, energii elektrycznej, jest w stanie wytworzyć średnio około czterech kilowatów ciepła aż. Zwykły grzejnik elektryczny, jakbyśmy sobie farelek postawili czy jakiegoś olejaka, no to on to przełożenie ma praktycznie jeden do jednego, w dużym bardzo uproszczeniu. Czyli jeden kilowat energii z gniazdka bierze i wytwarza jeden kilowat ciepła. Natomiast pompa ciepła dzięki tym mm, przemianom termodynamicznym, które zachodzą podczas sprężania i rozprężania tego magicznego czynnika chłodniczego, który jest nazywany potocznie freonem. W najnowszych klimatyzatorach jest to czynnik R trzydzieści dwa, więc on ma tak magiczne właściwości fizykochemiczne, że jest w stanie przy niewielkiej energii, przy sprężaniu, potrzebuje sprężarka niewielką ilość energii przy sprężaniu, Przy rozprężaniu on wytwarza cztery razy więcej tej energii w postaci ciepła. I to wynika głównie właśnie z tych dosyć specyficznych warunków pracy tego czynnika. I na tym polega ta cała bajeczna sprawność rzędu czterysta, trzysta czy czterysta pięćdziesiąt procent. Właśnie o to chodzi, że ten czynnik potrzebuje mniej energii do sprężenia, niż jest sam w stanie wytworzyć przy rozprężaniu się. To jest tak w bardzo dużym e, uproszczeniu. E, Starają się sprawę bardzo e, maksymalnie uprościć. Więc ten współczynnik S C O P ma kapitalne znaczenie. I teraz, drodzy Państwo, zwróćmy uwagę, jak to wygląda w kartach katalogowych, porównując sobie różne urządzenia. Zwróćmy też uwagę, że każdy producent, absolutnie każdy, te jednostki ścienne ma w różnych wariantach i w różnych cenach. I one się od siebie różnią bardzo. Są jedne bardziej efektywne, cichsze, z lepszymi filtrami i tak dalej. Natomiast jeśli Państwo chcecie zwrócić uwagę typowo na mm, klimatyzatory grzewcze, na, y, jakie one powinny mieć parametry, to na pewno jest to temperatura, do jakich są w stanie grzać. Jedne klimatyzatory grzeją do minus piętnastu, ale są jednostki, które grzeją do minus trzydziestu. I uwaga, należy to rozumieć w ten sposób, że taki agregat na zewnątrz uruchomi się przy minus trzydziestu, ale on będzie miał dramatycznie mniejszą sprawność na pewno, niż gdyby na zewnątrz było zero czy minus dwa. Bo im jest zimniej na zewnątrz, tym agregat no, jest mniej sprawny, traci na swojej wydajności, bez dwóch zdań. Natomiast są faktycznie jednostki, które są tak przygotowane, bo na przykład mają grzałki, czy tacy ociekowej przy agregacie, czy grzałkę wokół sprężarki i ta grzałka ma za zadanie rozgrzać olej przed uruchomieniem. Jeżeli przy minus dwudziestu pięciu byśmy chcieli uruchomić klimatyzator, to ten olej tam jest bardzo już gęsty, skrzepniały. No i ta grzałka ma za zadanie podtrzymać go w stanie płynnym po to, żeby sprężarka bez uszkodzenia mogła swobodnie przy tych minus dwudziestu pięciu stopniach ruszyć. Grzałka tacy ociekowej jest potrzebna do tego, że podczas silnych przymrozków woda na tacy ociekowej w agregacie po prostu zaczyna zamarzać. To jest normalne zjawisko, bo agregat jest na zewnątrz. I o ile klimatyzator na chłodzeniu generuje skropliny w jednostce wewnętrznej, czyli tej, której mamy w pomieszczeniach, o tyle przy grzaniu skropliny są generowane w agregacie na zewnątrz. Więc jeżeli mamy silny przymrozek, te skropliny zaczynają zamarzać. No i właśnie chodzi o to, żeby taca ociekowa była drożna i odprowadzała cały czas te skropliny, no to tam też jest potrzebna grzałka, bo w innym przypadku ten lód by zaczął się nawarstwiać na tacy ociekowej, w końcu byłoby się u-, utworzyła dosyć spora górka, e, która by mogła w końcu podejść pod, e, wentylator i przy najbliższym próbie uruchomienia wentylatora po prostu łopatki by się złamały, e, o lód, który powstał na dole na tacy ociekowej. W związku z tym jest to również element niezbędny. Warto też porównać, e, klimatyzatory między sobą pod innymi parametrami, nie tylko S C O P. No i teraz właśnie mamy taki przykład, jak, e, dwa modele tego samego producenta no bardzo się od siebie różnią, e, jeśli chodzi o parametry nie tylko chłodzące, ale również przede wszystkim grzewcze. Spójrzmy w takim razie na tą grafikę. Tutaj, mm, drodzy Państwo, teraz, e, na tej grafice, mm, no, widać wyraźnie dwa różne urządzenia. To jest ten sam producent. I zwróćmy uwagę, w urządzeniu, które, którego specyfikacja jest na górze, e, widać wyraźnie, że pierwsze na czerwono zaznaczone jest to wydajność grzewcza. Nominalna to jest trzy tysiące osiemset dziesięć watów, czyli trzy i osiem kilowata. Maksymalna to jest cztery tysiące czterysta, cztery tysiące dwieście dwadzieścia watów, czyli cztery i dwie dziesiąte kilowata. Spójrzmy na ten sam parametr u jednostki niżej. Ta jednostka niżej, model Mirai trzy i pół kilowata, to jest jednostka typowo grzewcza, dedykowana właśnie do ogrzewania. Tutaj ma tak parametry wyciągnięte, żeby bardzo się dobrze sprawdzać przy grzaniu. Zwróćmy uwagę, wydajność grzewcza nominalna cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt watów, ale maksymalna siedem tysięcy dwieście, czyli siedem i dwie dziesiąte kilowata ta jednostka jest w stanie maksymalnie grzać, mimo że to jest jednostka standardowa trzy i pół kilowata mocy chłodniczej. Kolejny parametr S E E R to jest ten sam parametr, e, co w przypadku S C O P, tylko że on dotyczy chłodzenia, czyli jest to średnia sezonowa sprawność chłodnicza. No w tym wypadku to jest sześć i jeden, w urządzeniu niżej jest to aż dziewięć zero, więc klasa energetyczna jest A plus plus. Tego modelu wyżej klasa energetyczna na chłodzeniu jest A plus plus. No i parametr S C O P, o którym tyle rozmawialiśmy, w jednostce u góry jest cztery zero, w jednostce na dole jest aż pięć i trzy. W związku z tym też klasa energetyczna jest zupełnie inna, bo klasa energetyczna na grzaniu jest A z trzema plusami, a u tej jednostki u góry jest A z jednym plusem. I ta jednostka u góry oczywiście też nadaje się do grzania, jak najbardziej. Tylko że ona jest zdecydowanie mniej efektywna, ona powiedzmy, em, przy minus piętnastu będzie dobrze działała, e, przy minus dziesięciu będzie dobrze działała, przy minus pięciu też, przy minus piętnastu, dwudziestu już nie bardzo. Natomiast ta jednostka niżej, Mirai, ona faktycznie już jest tak przygotowana, że do minus dwudziestu pięciu, e, spokojnie jest w stanie dogrzewać i utrzymywać parametry dosyć wysokie mimo silnych, e, przymrozków. Więc to są te aspekty, które warto porównywać jeśli chodzi o klimatyzatory. Więc reasumując, bardzo ważne jest, żeby decydując się na jakieś dogrzewanie klimatyzatorem, to jest fantastyczne rozwiązanie, żeby zwrócić uwagę na to, jak klimatyzator, jakie ma parametry S C O P, klasy energetycznej i też proszę zwrócić na uwagę jeszcze na jedną rzecz. Jak już wspomniałem, klimatyzator podczas grzania generuje skropliny na zewnątrz, czyli w agregacie. Co to znaczy? Że pod agregatem mamy często lodowisko. No teraz tutaj na tej grafice widać wyraźnie, że jest no, dosyć oblodzony wymiennik, cały agregat i pod spodem może się zrobić lodowisko, więc unikamy umieszczania tych agregatów gdzieś w miejscach przechodnich, gdzie jest komunikacja, czy chodzą ludzie, czy jeżdżą samochody. Pamiętajmy o tym też na tarasach, na płytkach tarasowych. Raczej nie umieszczamy tego typu urządzeń, ponieważ no, to zamarzanie i rozmrażanie się permanentne podczas pracy na ogrzewaniu powoduje, no tak de facto, że pod spodem będziemy mieli agregatu cały czas na przemian albo breje, albo lód. Więc to jest, to jest bardzo, bardzo istotny temat. Więc, drodzy Państwo, to tyle jeśli chodzi o takie aspekty czysto użytkowo-techniczne związane z klimatyzatorami. One mają też fantastyczną taką cechę. Mówię o ogrzewaniu generalnie nadmuchowych, o nadmuchowym. Chodzi o to, że ono się fantastycznie sprawdza w takich momentach, kiedy nie potrzebujemy utrzymać temperatury stałej przez cały, całą dobę. No bo tak naprawdę, jeżeli włączymy klimatyzator, nawet mamy po całej nocy wychłodzony budynek i mamy, nie wiem, siedemnaście stopni w naszym budynku, włączając klimatyzator w danym pomieszczeniu w ciągu kilku naprawdę minut, może dziesięciu, może piętnastu maksymalnie, mamy już powietrze przyjaznie, miło ciepłe, przyjaźnie ciepłe i to powietrze ma wtedy dwadzieścia do dwudziestu jeden stopni, tyle ile sobie życzymy. I my ludzie przebywamy w tym powietrzu. To, że meble, to, że jeszcze ściany, to, że sufit, to, że podłoga jeszcze ma niższą temperaturę, dla nas to niewiele zmienia, bo jesteśmy odcięci, nie dotykamy tych ścian, nie jesteśmy, nie jesteśmy przytuleni non-stop do tej ściany czy podłogi. Natomiast przebywamy non-stop w powietrzu, które nas otacza, więc my przy skórze czujemy już przyjemnie ciepło. I chodzi o to, że taki klimatyzator, wrzucając gorące powietrze do budynku, do pomieszczenia, momentalnie jest nam w stanie już poprawić komfort. Średnia temperatura prawdopodobnie w całym pomieszczeniu nie będzie na poziomie dwudziestu do dwudziestu jeden stopni, ale tu, gdzie my przebywamy, czyli właśnie blisko jakby tej jakiejś centralnej części pomieszczenia, tam jest przyjemnie już dwadzieścia jeden, już odczuwamy komfort.
I to też jest bardzo wydajne, ponieważ ten klimatyzator nie musi dogrzewać bardzo długo, żebyśmy my już poczuli komfort, który nam absolutnie wystarcza. I to jest też bardzo fajne rozwiązanie. Taki klimatyzator można sobie zaprogramować, można sterować z aplikacji, że piętnaście minut przed naszym powrotem do domu, do mieszkania, on się załączy i już nam no, trochę zrobi klimat cieplejszy w naszym pomieszczeniu. Więc w kontekście efektywności dogrzewania to, to są bardzo fajne urządzenia, ponieważ mają bardzo wysoką sprawność dzięki temu, że są wbudowane tam pompy ciepła. I druga rzecz, no dzięki temu szybkiemu dogrzaniu, no mamy szybko efekt przyjemnej temperatury. Więc polecam tego typu rozwiązania, tylko proszę zwrócić uwagę na to, jaki model dobieramy, z jakimi parametrami, no i gdzie umieszczamy agregat na zewnątrz. To są kluczowe zagadnienia. Jeżeli film się przydał, zaoszczędził czas, to proszę w takim razie o subskrypcję, o komentarze. Jestem bardzo ciekaw komentarzy na ten temat, bo myślę, że w dobie dzisiejszego kryzysu to jest bardzo ważny aspekt i może być alternatywą no, właśnie dla drogiego gazu albo braku węgla, przynajmniej na tą zimę. A klimatyzator, jak każdy klimatyzator, również schładza efektywnie latem. Dzięki bardzo, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.